Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was serdecznie na przegląd Zary. Dzisiaj będzie trochę marynarek i trochę ubrań z fajnym składem. Jeżeli lubicie Zarę, jeżeli lubicie zakupy, zapraszam Was serdecznie do łapkowania, do lajkowania, jeżeli tego typu filmy lubicie, jeżeli te filmy na moim kanale lubicie. Zacznijmy od koszulki. Mam na sobie rozmiar M, jest to rozmiar odpowiedni, oraz spodnie, mam spodnie w rozmiarze 36. Jeżeli chodzi o koszulkę, to wykonana jest z cienkiego materiału, ma ładny nadruk i ona jest kremowa. Teraz widzę, że kolor kremowy jest bardzo modny na butach, torebkach, dodatkach, ale również w takiej odzieży codziennej, że tak powiem. I się zastanawiam, czy sobie tej koszulki nie zostawić. Ona sięga mniej więcej dotąd, także długość też ma fajną. Jeżeli chodzi o spodnie, mam na sobie rozmiar 36, który jest odpowiedni. Mają szlufki, w zestawie dostajecie pasek, nie mają kieszeni z przodu, a z tyłu kieszenie są. Także tak to wygląda. I te spodnie to są spodnie z rozszerzaną nogawką, która zgodnie z opisem jest skrócona. Natomiast przy 1,60 m wzrostu, no to ona tak ma raczej <laughs> długość prawidłową do płaskiego obuwia, że to w miarę fajnie wygląda. Także tak to wygląda, jak się jest nieco niższym. Myślę, że spodnie całkiem fajne, natomiast dosyć ciężko było mi je wciągnąć, bo ciężko mi przechodziły przez biodra. Ten zamek szkoda, że nie jest ciutkę dłuższy. Szukam jakiejś fajnej brązowej marynarki albo beżowej, niezbyt drogiej, dlatego że no jasne kolory to też różnie bywa. Natomiast w miarę fajnym składem i zajrzałam właśnie do Zary, kilka marynarek dzisiaj zobaczycie z różnymi składami, ale łączy je to, że o ile się nie mylę, to wszystkie mają podszewkę z acetatu. Także na plus zauważyłam w Zarze, że coraz więcej właśnie takich marynarek, żakietów ma podszewki z acetatu i dosyć sporą domieszkę tych lepszych materiałów. Tutaj chyba nie ma żadnej domieszki lepszych materiałów akurat w tym modelu, natomiast spodobała mi się bardzo na stronie, spodobał mi się kolor. Mam na sobie rozmiar S, w mojej ocenie jest to rozmiar odpowiedni. Ja ją zamówiłam z myślą, żeby ją nosić tak, czyli rozpiętą. Zaraz zobaczycie, jak wygląda po zapięciu. Tak się prezentuje z tyłu. Mamy tutaj dosyć spore poduszki w ramionach, co akurat mi się podoba, bo ja lubię podkreślać linię ramion. Mamy dodatkowo dwa guziki i jest to model taliowany i takich modeli znajdziecie teraz w Zarze bardzo dużo. Zapinana jest na dwa guziki, jest dosyć elastyczna, także ona się tutaj też naciąga. Kurczę, metka nie chce mi pozwolić jej zapiąć. No ale widzicie, po zapięciu dosyć mocno mnie tutaj opina na wysokości bioder, na wysokości talii. Jeżeli już miałabym ją nosić zapiętą, to na pewno bym ją nosiła zapiętą tylko na jeden guzik, żeby dać tutaj troszeczkę tego kształtu klepsydry, czyli rozciągnęłabym ten dół. Spójrzcie, tak się prezentuje z tyłu po zapięciu. Natomiast, tak jak już mówiłam, ja raczej myślałam o noszeniu jej rozpiętej.
Kolejna marynarka, ponownie rozmiar S, rozmiar odpowiedni. Tym razem ten materiał jest taki bardziej elegancki. Tamten był taki jakby bardziej, wiecie, miśkowaty, taki no mniej elegancki, a ten już jest taki śliski, również z podszewką, tak jak było w tamtym wypadku. Tym razem zapinana na jeden guzik, taliowana, jest cienka, także to jest bardziej model właśnie wiosenno-letni. Myślę, że bardzo ładnie wygląda tutaj w połączeniu z jasnymi spodniami. No i będę się zastanawiała, którą wybrać, bo one były przecenione, o ile się nie mylę, chyba z 250 na 150 zł. Dlatego całkiem uważam, że niezła cena 150 zł za taką marynarkę. I ona tutaj w talii ma dosyć mało miejsca przy moim rozmiarze i przy moich wymiarach. O, tak się prezentuje, kiedy ją zapnę. No na sukience na pewno by prezentowała się trochę lepiej niż na spodniach. Natomiast, tak jak już mówiłam wcześniej, szukam takiej marynarki, którą mogłabym nosić po prostu rozpiętą i żeby kiedy jest rozpięta, to żeby jednak ta linia talii gdzieś była zaznaczona. Ona ma już taliowany krój, dlatego ładnie się schodzi tutaj i rozchodzi tutaj i tworzy nam zarysy talii. Kolejna marynarka, znów rozmiar S. Tym razem inny materiał, bo tutaj jest albo 100% bawełny, albo dużo bawełny w składzie, jeżeli chodzi o materiał wierzchni. Ponownie z podszewką, tylko ta już ma więcej guzików, bo ona ma tak jakby 4 guziki, jak się zapniecie, zaraz się zapnę, zobaczycie. I tutaj jak widzicie, tamte mi się wydaje, że bardziej podkreślały talię, przez to, że tutaj było mniej materiału, tutaj natomiast no, robi się wężej. No nie wiem, czy mi się to akurat podoba. Natomiast ona jest bardzo jasna. To jest ten teraz modny kolor kremowy. Dosyć długa, sięga za pupę. Myślę, że fajnie się sprawdzi do jasnych sukienek, spodni, na takie okazje jak wesela. Natomiast ten materiał jest taki jakby płócienny i mam wrażenie, że ona bardzo będzie szybko łapać brud. To jest ten typ materiału, który naprawdę wystarczy się czegokolwiek dotknąć i on zaraz ten brud absorbuje. Dlatego zdecydowanie wolę marynarki albo z wielką domieszką z wiskozy, albo najlepiej już zupełnie poliestrowe po wierzchu, bo mam pewność, że tak łatwo nie będą łapać brudu i dużo łatwiej jest jednak z poliestru w mojej ocenie poliester doprać niż jednak bawełnę. A teraz taka moim zdaniem najbardziej elegancka z tych wszystkich marynarek. Marynarka biała, mam na sobie rozmiar S, rozmiar odpowiedni, taliowana na jeden guzik i tutaj ten materiał jest taki najbardziej elegancki, bardziej smokingowa. Mamy ładny powlekany guzik, ale on jest powlekany tkaniną satynową. Także wygląda to naprawdę elegancko. Myślę, że fajna właśnie na większe wyjścia, dosyć długa, tak się prezentuje z tyłu.
Tak się prezentuje w całości. Mamy też poduszki w ramionach. Tutaj jest sporo przeszyć takich od taliowania. No i rozpięta, czyli tak jak ja myślałam, nosić się prezentuje tak. Natomiast uważam, że na co dzień to ona jest zbyt elegancka, dlatego raczej się na nią nie zdecyduję. No i ma podszewkę. Zamówiłam również shorty. Mam na sobie rozmiar 36. Rozmiar poniekąd odpowiedni, ale nie dla mojej sylwetki, bo one mają tutaj za dużo miejsca w tym miejscu. W ogóle sięgają, wiecie, nie do talii, tylko ciut poniżej talii i jej zbytnio nie podkreślają. Natomiast do takich koszulek jak ta, czyli krótszych, wyciągniętych na wierzch, nie wkasanych do środka, sprawdzą się fajnie. Plus to zdecydowanie długość nogawki, także wow, w Zarze długość nogawki jest fajna, jeżeli chodzi o konkretnie ten model shortów, bo spójrzcie, ani za długie, ani za krótkie. Wiadomo, jeżeli chcemy skrócić, no to przecież nie ma problemu, można je sobie po prostu wywinąć i wtedy będą krótsze, natomiast wiecie, już dłuższych <laughs> niż teraz się nie da mieć. Trochę spłaszczają pupę, natomiast to jest jeans, więc jeans się też rozbije. Niestety, dlatego że tutaj wtedy też się rozbiją i niestety, ale nie będą tutaj ładnie się układać na tej wysokości. Ja przynajmniej lubię takie spodnie, które są fajnie dopasowane w talii i tutaj się tak delikatnie, wiecie, rozchodzą. A one jak się rozbiją, bo są ogólnie prostokątne, no to niestety, ale takiego efektu mi nie zrobią. Natomiast mi się strasznie podoba nogawka, także zobaczymy, co z nimi począć. A teraz spódnica. Mam na sobie spódnicę w rozmiarze 36, rozmiarze odpowiednim. Zapinana jest z boku na suwak, ma kieszenie, nie ma podszewki, materiał nie przebija. To jest chyba bawełna, bardzo fajna. Jeżeli chodzi o wygląd, tutaj macie, widzicie, takie fałdki. Fałdki będą też z tyłu. Tak się prezentuje w całości. Jej dużym minusem jest to, że nie ma szlufek i ona w tym momencie tutaj ma trochę luzu u mnie w talii. Także fajnie byłoby mieć możliwość założenia jednak paska. Bawełna się zazwyczaj rozbija, nawet niewielkie rozbicie i ona będzie troszeczkę za nisko. Jeżeli chodzi o długość, to jest to mniej więcej 7/8, także myślę, że całkiem w porządku letnio. Kolejna spódniczka, tym razem coś takiego bardzo lekkiego. Mam na sobie rozmiar 36, rozmiar odpowiedni, ona jest na gumę. Tutaj dodatkowo macie frędzelki ładne, o, chwościki. Tak one są tutaj przyszyte. Także <laughs> nic nie wnoszą poza dekoracją. Nie ma kieszeni, wykonana jest z cienkiego, przyjemnego materiału, który nie przebija. Nie ma podszewki, nie ma kieszeni. Fajną ma długość, bo to jest takie maxi, które sięga tuż za kostkę, także idealnie sprawdzi się zarówno do płaskiego obuwia, jak i do niewielkich obcasów. Ja mam takie fajne na 5-centymetrowym, chyba to jest 5-centymetrowy obcas, 5-centymetrowym obcasie sandałki i myślę, że tutaj fajnie by wyglądała. Ona też jest taka, wiecie, luźna. Myślę, że będzie się świetnie prezentować w okresie letnim.
Biała spódnica w rozmiarze S. Tutaj z tych wszystkich spódnic materiał jest akurat najgrubszy. Rozmiar S w sumie jest odpowiedni, natomiast niestety nie ma szlufek. Ma za to kieszenie, jak już mówiłam, dosyć gruby materiał, nie ma podszewki, nie przebija, ale przy tej mocy lamp trochę widać, że materiał w niektórych miejscach jest podwójnie złożony. Natomiast dosyć ciężko się ją prasowało. Długość 7/8. Nie wiem, czy to czasami nie jest ta sama spódnica, tylko w innym kolorze, jak ta niebieska w paski. Tak podejrzewam, ale ten materiał po prostu wydaje mi się grubszy niż w tamtym przypadku. No i prezentuje się na mnie tak. A teraz spodnie. Zaciekawił mnie ten nietypowy krój. One tutaj mają gumę w talii. Mam na sobie rozmiar 36 i ta guma jest taka dosyć ciasna, także wiecie, nie jest tak, że jest niekomfortowo, natomiast czuję, że tutaj dosyć dobrze przylega. Mają kieszenie, mają tutaj takie zaszewki, takie trochę ala aladynki. Tutaj mam wrażenie, że materiału jest za mało, przydałoby się więcej, więc może rozmiar M byłby odpowiedni, dlatego że ta guma jest dosyć dobrze dopasowana i myślę, że w rozmiarze M nie będą opadać. Ja bym nie chciała, żeby opadały, natomiast zależy, co kto lubi. Mają kieszenie, tak się prezentują z tyłu, długa nogawka, taki dosyć dziwny krój, przyznajcie same. Jednym się będzie podobał, drugim się nie będzie podobał. Natomiast materiał jest bardzo przyjemny. Taki naprawdę fajnej jakości, tak jak się go dotyka. Nie pamiętam już, jaki był skład, natomiast tak na oko, że tak powiem, i na dotyk, to naprawdę niezła jakość. I na koniec jedna, jedyna dziś sukienka. Mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni. Sukienka jest biała, składa się z dwóch warstw materiału. Tutaj trzeba sobie darować biustonosz przy niej albo założyć jakiś bezramionczek. Ja aktualnie <laughs> schowałam po prostu ramionczka. Z boku jest zapinana na suwak i ja ją mam inaczej założoną niż modelka, bo ona tutaj ma takie cieniutkie ramionczka i one, jakbym je zostawiła, to by sięgała mi dotąd niestety. I jakież było moje zdziwienie, gdy rozwiązałam ramionczko i się okazało, że się go nie da inaczej zawiązać, ponieważ jest przeszyte na takiej wysokości, że ona mi sięga dotąd. Dlatego je po prostu związałam z tyłu, żeby to jakoś się dało w tym, że tak powiem, wyjść. No i przymierzyłam ją do kowbojek. Teraz wiele jest stylizacji z kowbojkami. W wielu markach właśnie oglądam i sukienki, i spodnie właśnie mierzone do kowbojek, nawet shorty, takie wiecie, nawet zupełnie letnie, no to sobie założyłam, bo też mam kowbojki, a co? Natomiast latem na pewno bym ich nie zakładała. Jeżeli chodzi o... A co to?
A, to nitka, już myślałam, że jest brudna. Natomiast nie ma kieszeni. Jeżeli chodzi o długość podszewki, to sięga niemalże do końca sukienki, także w porządku. Sukienka wygląda całkiem fajnie, właśnie myślę, że do takiego stylu kowbojskiego bardzo ciekawie. Do tego jakiś taki pasek, powiedzmy, w kolorze butów albo kurtka jeansowa i będzie wyglądać całkiem nieźle. To były wszystkie rzeczy, jakie zamówiłam tym razem. Piszcie mi proszę, czy coś Wam się spodobało, co myślicie o tych składach, które teraz się pojawiają w Zarze, właśnie jeżeli chodzi o marynarki, bo widzę coraz więcej właśnie tych lepszych podszewek, no i coraz więcej też dobrych składów, mam wrażenie, że się pojawia. Jak sobie przypomnę, jak to było załóżmy 5 lat temu w Zarze, to naprawdę miałam problem ze znalezieniem dobrego składu, natomiast teraz jest to już dużo łatwiejsze. Piszcie mi właśnie, co Wy o tym myślicie. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę, zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!